Dzień dobry, dzisiaj siódmy dzień i przechodzę od razu do cytatu. Dzisiaj będzie cytat świętej Urszuli Ledóchowskiej. Częste zło pochodzi ze zbytniego liczenia się z tym, co świat powie. To jest coś takiego naprawdę oczywistego, że czasami za bardzo liczymy się z opinią innych ludzi, nie biorąc pod uwagę, że inne osoby mogą się mylić. Dzisiaj będzie o prezentach. Bo z jednej strony to prawda, że to jest delikatny temat i nie chodzi tu wcale o to, żeby w imię minimalizmu czy umiaru, naszego umiaru, nie wiem, na przykład kogoś ranić albo komuś sprawić przykrość, ale też, żeby mimo wszystko też nie robić czegoś zupełnie wbrew sobie i wbrew tak de facto dobrym zasadom, na przykład tego, że nie chcemy mieć nadmiaru w domu, że nie chcemy określonych zabawek dla naszych dzieci i tak dalej, i tak dalej. Zdaję sobie sprawę z tego, że prezenty to jest jedna z tych kategorii, która lubi się gromadzić, która lubi się gdzieś tam odkładać w naszych domach właśnie w postaci takich nadprogramowych rzeczy, których nie używamy. I tutaj to jest ważna kwestia, że my tak naprawdę do końca nie jesteśmy odpowiedzialne za to, że te rzeczy znalazły się w naszym domu. Oczywiście właśnie odpowiedzialność tutaj polega bardziej na tym, że musimy nauczyć się komunikować swoje potrzeby i rozmawiać, a w przypadku, kiedy druga strona nas nie słucha i ignoruje to, co mówimy, po prostu przestać przejmować się opinią innych ludzi i przestać się przejmować jakimiś tego typu konwenansami, po prostu jakąś, jakimś rodzajem, nawet bym powiedziała, tradycji, chociaż mówię, temat delikatny. Więc wiemy o tym, że dla niektórych osób dawanie czy przyjmowanie prezentów jest bardzo ważne, ale zarazem to wszystko powinno odbywać się w wolności. Zatem jeżeli druga osoba nie chce prezentu, naprawdę nie chce, żeby ktoś jej kupował prezentów, to po prostu to uszanujmy. Dlatego, że prezent ma sprawić radość osobie, która go dostanie, a nie osobie, która, że tak powiem, go daje. Wiem, że czasem, no okej, przy okazji ktoś lubi dawać prezenty, no ale to wszystko ma jakby prowadzić do tego, że zadowolona ma być ta osoba, której chcemy ten prezent dać. Ale wracając do tej drugiej strony, czyli nas, które przyjmujemy te prezenty, naprawdę rozmawiać, rozmawiać, jeszcze raz rozmawiać, mówić, nie bać się, bo ja wiem o tym, że to jest jakiś taki rodzaj strachu, że właśnie a co ludzie powiedzą, a co rodzina powie, bo to najczęściej jest problem z rodziną, że nie będą tego rozumieć, że pomyślą, że jesteśmy dziwni, że wydziwiamy. To jest nasz dom, nasza przestrzeń, nasza rodzina i nasze dziecko i naprawdę nikt nie powinien decydować za nas, co w tym domu się znajduje, jak chodzi po prostu o przecież zwykłe, materialne rzeczy. To są tylko rzeczy, a niektóre osoby robią z tego naprawdę takich bożków po prostu, nie wiadomo co.
I to nie może tak być, że jeżeli ktoś inny ma problem z rzeczami, ktoś inny nie, nie radzi sobie po prostu z tą swoją relacją, z przedmiotami, nie widzi problemu, to my dostaniemy rykoszetem i po prostu będziemy dostawać od tej osoby na przykład nieudane prezenty. A co robić z tymi prezentami, które już są? No, już są w domu, można je oddać. Myślę, że najlepiej jest po prostu oddawać je za darmo. Czasami wręcz trzeba po prostu coś wyrzucić, bo tak jak mówię, my nie ponosimy odpowiedzialności za to, że coś się znalazło w naszym domu w momencie, kiedy wcześniej na przykład komunikowałyśmy to czy tamto. I ja się spotkałam z tym wielokrotnie, że no sama dostawałam takie rzeczy, których po prostu nie chciałam. I mimo tego, że mówiłam na przykład, że czegoś nie chcę i autentycznie później te rzeczy wyrzucałam. Wracając, będę to powtarzać. Temat delikatny o tyle, że nie robimy tego po chamsku, nie robimy tego, nie wiem, jakoś tak niemiło. Robimy to cierpliwie, że powtarzamy kilka razy, zarazem biorąc pod uwagę to, że może się tak zdarzyć, że do kogoś po prostu nie dotrzemy, że po prostu druga strona nie rozumie. No i wtedy po prostu zostaje nam właśnie ta opcja pozbywania się praktycznie od razu tego, co, co dostaniemy. Ale wierzę w to, że większość osób jednak gdzieś tam zrozumie. Opinie też często powodują, że my posiadamy rzeczy, których wcale nie chcemy posiadać, tylko po prostu posiadamy, bo wszyscy je mają, albo co ktoś powie, jeżeli nie będziemy mieć danej rzeczy. Bardzo liczymy się z opiniami innych osób. Myślę, że to jest gdzieś tam na, zapisane w nas. Warto z tym walczyć, dlatego że naprawdę jakby większość osób po pierwsze nas nie zna i nie wie jakby takich rzeczy, które mogłyby spowodować, że ich opinia byłaby faktycznie ważna. Warto się skupić na tych osobach, które wiemy, że my jesteśmy dla nich ważni, że oni też powiedzą nam szczerze to, co myślą, ale z miłością. Jak się domyślacie, to od razu powiem, że dzisiejsze zadanie to jest pozbywamy się jednej rzeczy, której nie chcemy, a która była nieudanym prezentem. Okej, zatem żeby tak zluzować ten temat, jeżeli macie ochotę, napiszcie w komentarzach najgorszy prezent, jaki dostałyście. Jakiś taki najbardziej absurdalny. Myślę, że możemy się pośmiać, a tymczasem powodzenia w pozbyciu się tego jednego nieudanego prezentu, jeżeli coś tam Wam zalega, i do zobaczenia jutro.